Siemaneczko, z tej strony Tuba. W dzisiejszym odcinku znalazłem coś ciekawego na O L X. Co to jest pakiet ochronny? Przepraszam za w tle takie będą dziwne odgłosy, gdyż no, sąsiad kupił na O L X właśnie nową wiertareczkę i od tygodnia boruje. Nie wiem, co on tam robi. Może coś skuwa? Ale lubi sobie poborować. <laughs> Dobry jest z niego herbatnik. No dobra. Co to jest pakiet ochronny na O L X? O L X, przepraszam. Chcąc chronić naszych użytkowników, wprowadziliśmy w O L X nową usługę, pakiet ochronny. Zabezpiecza on całą transakcję zakupu. Pakiet dostępny jest we wszystkich kategoriach, w których funkcjonują przesyłki O L X. Kiedy mogę skorzystać z pakietu ochronnego? Z pakietu ochronnego możesz skorzystać, gdy przedmiot został kupiony z przesyłką O L X, paczka jest pusta lub otrzymasz przedmiot, okaże się zupełnie inny i znacznie niższej wartości. Naruszenie zostało zgłoszone w ciągu dwudziestu czterech godzin. Czyli w ciągu dwudziestu czterech godzin jako kupujący możesz zrobić tak zwany spór i odzyskać pieniądze. Co ja, co ja o tym myślę? Ja o tym myślę, że to jest duże pole do popisu dla kupujących, którzy są oszustami. A dużo jest takich. Mogę ci powiedzieć, znaczy, mogę ci powiedzieć, no mam takie wrażenie, mogę się mylić, ale mam takie wrażenie, że w dzisiejszych czasach można to podzielić połowę na połowę. Je-, jeszcze kiedyś większość to było sprzedających oszustów. Dzisiaj to jest połowę na połowę, kupujących i sprzedających. Jak możesz osz-, oszukać? No przypuśćmy, kupię sobie zaraz na O L X-ie iPhone'a. Prawda? Wchodzimy sobie, albo no nie wiem, buty, czy, no dobra, buty, nie? Używane buty. <laughs> No dobra, nie, nie no, nowe. Yy, kupuję sobie buciki. No nie ma akurat przesyłki O L X Ewelina, ale gdyby miała, to bym kupił buciki. Przychodzą mi te buciki, no i ja yy, klikam spór, robię zdję-, zdjęcie paczki, do, do paczki wrzu-, wrzucam po, powiedzmy liście i mówię, że bo liście były w pa-, w paczce, nie było butów, były liście. No i teraz najlepsze jest to, że O L X decyduje, czy sprzedający dostaje pieniądze z-, po-, z-, za te buty, czy nie. <laughs> O kurczę, panie kolego. To nie jest tak jak na, na Allegro, że yy, pieniądze idą z ubezpieczenia i że trzeba zgłosić sprawę na, na policję, trzeba mieć dowód, yy, przed, przed, przedstawić do, do O L X, że sprawa została zgłoszona na, na policję. I to jest dobre, bo to wyklucza potencjalnych złodziejaszków, którzy chcą mieć i buty, przysłowiowe bu-, bu-, buty, czyli towar, i pieniądze. Czyli chcą mieć twój towar za darmo.
A takich jest wielu, muszę ci powiedzieć, nawet bardzo wielu. I czy, czytając regulamin O L X, no O L X będzie wy-, wymagał od, sprzeda-, od sprzedającego ró-, również zdjęcia y, etykiety paczki, jak i zawartości paczki, co wysłał. Chore, panie, to jest, to jest, to jest złe. To powinno być tak jak na Allegro. Bo no to odstraszy potencjalnych sprzeda-, sprzedających. Nikt nie będzie chciał dodać, tak jak nie, nie dziwię się, że pani E-, Ewelina nie, nie ma wysyłki O L X, no bo po co? Ona nie chce ro-, rozdawać za, za darmo bu-, butów osobom, które chcą właśnie wyłudzić tego typu rzeczy. I to ja tam buty to buty za stówkę, jak coś jest za tysiąc złotych, dwa, trzy. To jest najdziwniejsze, że O L X ma administrator O L X, czy tam jakiś moderator, czy kto tam to się tym będzie z-, z-, zajmował, ma rozsądzić, czy w paczce były liście, czy był smartfon. Jak on ma to w-, roz-, rozsądzić? Ja mu pokażę, że wysłałem smartfona, a Jurek mu pokaże, że jednak wysłał li-, liście. No i jak ten adi-, administrator ma oso-, ma osądzić, kto jest, y, gdzie jest, jest ta prawda? A tu jest ta blokada na Allegro, przypuśćmy, że taki złodziejaszek raczej nie bardzo chciałby pójść na policję i zeznania dawać na policji, że ktoś mu włożył do paczki li-, liście. No to on raczej tak wiesz, no nie bardzo, bo raz może mu to by przeszło, nie? Ale już za drugim, za, za trzecim razem już by policja myślała, że coś, ktoś tu, ktoś tu kręci. Mhm. To nie jest dobre. Ktoś to źle, źle obmyślał. No. Ja wiem, że to jest prokupujący, ale tu też trzeba mieć na uwadze jako portal sprzedających, bo jeśli się oleje sprze-, sprzedających całkowicie, tak jak niektóre portale, no to ja rozumiem, jeśli to byłby, y, portal, gdzie sprzedają firmy, wielkie firmy, które mają wliczony, wli-, wliczone w koszta, yy, straty. Ale jak ktoś sprze-, sprzedaje, nie, powiedzmy osoba prywatna, parę rzeczy, no to już jest inaczej. I tak jest moje zdanie. Mogę się mylić. No tu to chyba jakaś firma, bo tych, tych butów to, to jest dużo. No ale nie ma znaczenia, czy osoba prywatna, czy ten. Yy, w sumie wróć. Ma znaczenie.
Ale nikt nie chce być oszukiwany, nie? No to też trochę to źle sformułowałem wcześniej. Wy-, wytniemy to? A zostawmy. Trochę się za-, zakręciłem, ale nikt nie chce być osz-, oszukany, prawda? Każdy chce być, y, potraktowany uczciwie, a wiemy, że po jednej i po drugiej stronie są, e, oszuści. Mm, więc no, ta opcja wysyłka O L X robi się dla sprzedawców nieatrakcyjna. No i tyle chciałem powiedzieć, jeśli chodzi o O L X. A co tu mają? Zwinne miasto. O, oni tu mają jakieś fajne hulajnogi. Wow, dula-, duratrony. Ile taki duratron? dwadzieścia tysięcy? Szakle blę! To dużo. Za, za dwadzieścia koła to już bym wolał mieć tego. Yy, siedemdziesięciodwuwoltowego. O to. To jest, panie, petarda. Moim zdaniem to jest lepsze niż, niż ten Duratron X, X V, V dwa. To jest si-, si-, siedemdziesiąt dwa wolty. Według recenzji na, na YouTubie facet przejechał nim si-, siedemdziesiąt kilometrów i tak, wiesz, prując mocno. No petarda, to jest rakieta. To sto na godzinę idzie, panie kolego. To jest moje marzenie, ale no dwadzieścia tysięcy złotych to mnie nie stać. Może kiedyś, jak wygram w Bitcoinie milion dolarów. No. Hmm, może. Ale to nie o tym, bo to wideo było o O L X. No właśnie, napisz w komentarzu, co ty myślisz, czy, czy to jest y, parodia. Moim zdaniem to jest. Y, ale twoje zdanie może być inne. O, machichuchanę można kupić na O L X-ie. Machichuchana? Krzysztof machichuchanę sprzedajesz? A gdzie przesyłka O L X? Chyba nie ma, bo kto, ktoś by kupił, za, za, zapaliłby, bo, bo to jest ta machichuana bez, bez tych yy, halucynogennych, nie? No i by powiedział, że yy, słabo krę-, kręci, chce pieniądze z, z powrotem. No i w ten czas jest ząg, nie? Na ból brzucha i ból ucha. Na wszystko jest. A sąsiad wierci dalej. No kupił sobie to wiertarkę i wierci, i wierci. No, no szalony, no. <laughs> Dobra, pozdrawiam, polecam. Historia y, jest prawdziwa. Jednak trzeba zostać w O L X przy takim, wiesz, odbiorze osobistym. Tak było na, na początku. Te wysyłki to jednak ciemna sprawa.